Dawno mnie tutaj nie było na gospodarstwie, przyznaję się. Ostatnio rzadko tutaj bywam, w szczególności już po żniwach. Idę zobaczyć, co tam na hali słychać. Czekam na pana. Zamówiłam drewno do kominka, takie sezonowane, suszone. Zobaczymy, co z tego będzie, ale jesienny klimat mi już wjechał mocno. No i zawsze mam problem z tą okopconą szybą. I stwierdziłam, że jak kupię porządne drewno, porządnie wysuszone, to nie będzie brudzić szyby. Zobaczymy. No, nasze zapasy nieźle się skurczyły. Musieliśmy trochę sprzedać, ale jeszcze coś zostało. Jeszcze dużo rośnie w polu. Coś ostatnio dużo tych wychodnych mamy, co? Wychodnych.
No, po robocie.